Siema, z tej strony Szymon, to jest pierwszy odcinek z serii Notruf 112 The Firefighter Simulation. No, lecimy z koksem, 3-2 misyjki dzisiaj, tak na start. Odcinek co sobotę, polecam pobrać grę na Steamie. Nie mam głośników, więc nie będziecie słyszeć syren albo innych rzeczy. No, będą te napisy i ogólnie. Dobra, to wszystko kończymy, lecę już, bo to wszystko, nie wiem, pierwsze lepsze zebranie, DRM, EL, ja chcę, kim jest ten, czemu ten EL tu idzie? To ja będę się, gdzie ten EL poszedł? On idzie na górę? Czemu? Dobra, nie, będziemy mieć kadrę dowódczą. Jakaś kontrolka może. Ja na razie sobie pojadę gdzieś. Okej. Moim samochodem. Nie wiem, pojadę na razie, przyjadę się kawałek tu obok. Jak będzie jakiś alarm, po prostu się cofniemy czy coś. Dobra, żeśmy wyjechali, no to jedziemy, nie wiem, prosto może gdzieś. O, ale bryka tutaj na plakacie jest. Plakatowy jakiś. Ale autko. Dobra, lecimy. Bekerej. Później się staniemy, bo jest 7:33. O, fotka? Nie wiem, skręcimy się tu. A, market. A nie wiem, chyba stanę tam. Nie wiem, kurde, muszę potem przyjechać sorki, bo źle pojechałem. Fotka, dobra, lecimy. 5M silnik i idziemy do sklepu kupić bułeczki. No, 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 no. O, graffiti, a to jest z tego, ogólnie z gry. Są graffiti, dobra. Wchodzimy sobie do sklepu, wchodzimy, nie... Przecież tu nikogo nie ma. Gdzie są kasjerki? O! Wypadek drogowy 1. Wezmę tego MA. Tam wóz pewnie jest. O, biegniemy. Trzeba gdzieś biec. Biegnę z gościem. Był alarm, my sobie pojechaliśmy, ale wóz stoi tu. Kurde, ej, co jest? Przycięło mnie. Jest! Mój samochód na 100% siedzi tutaj.
Nie, nie wysiadaj, chłopie. Wsiadaj, dobra. 4, 5, nie wiem, jakieś światła włączam. 7, 3, cokolwiek. Czy masz więcej informacji? Podjedź do środka zdarzenia. No, dlaczego chłop jeździ po środku? No co on robi? Brat w tej karetce chyba jeździ pierwszy raz. Jedź, jedź, jedź! Nie chcę ci. No nie. Dobra, widzowie, a ja sobie pójdę na pierwszoosobową. No, faktycznie jest tu jakiś wypadek, ale chyba się nikomu nic nie stało, no. Dobry. Dobra, ja popytam świadków, co się stało, no. Czekamy na cały personel. Dobra, są. Dobra, zaraz się popytam świadków, co tu się stało. Nie wiem, tu koleś ma być na tarcie. Dobra, później sprawdzę tą pompę, teraz mi się nie chce. No ty z tym natarciem jesteś gotowy i tak, i tak. Dzień dobry. Co tutaj się stało? Mhm. Pani jest z tego... Z którego jest pani auta? O chłopie, przecież to się nie nadaje do jazdy już nigdy w życiu. No dobrze, ale czyje jest czyje auto? Pani jest to fioletowe, tak? A pani to czarne. No to pani spowodowała wypadek, a pani hamowała przed czym? Sarna mi wyskoczyła. No dobrze, a pani wjechała w panią. No dobrze, no. Jezu, no to co to ja tak oszacuję, no ale... No to nie ma sensu z takimi ludźmi gadać, chłopie, jak ona wjechała w nią jakby, kurde, z 300 na godzinę. Dobra. Nie wiem, nie chce mi się na tej pompie stać, kurde. Mogę coś innego porobić. Co to jest?
Za piany średniej. What the heck? Dobra, nie wiem, postoję już na tej pompie, bo nie wiem. A, te masztem się pobawię, hehe. Jakby nas miała noc zastać. Wyżej maszt mi dać. No nie, do góry! Wysuń się. Dobra, nie wiem, schowamy to. Kurde, mało mówię, no naprawdę przepraszam widzowie, ale ja po prostu nie wiem już, kurczę, co gadać. No halo, zamknijcie to. Idź do drzwi pojazdu. Wyrusz jako kierowca. 3, no siódemkę też można wyłączyć, tą dziewiątkę też. Pan policji. Bratku, zaraz przyje. Albo w sumie wyprzedzisz go? Nie, nie wyprzedzę go. Dobra, lecimy, wracamy do remizy. O, tu jest linia ciągła. Kuźwa. Aha. Dobra, to się nie spodziewałem tego. Że wyprzedziłem w złym miejscu. Naprawdę. O Boże święty. No teraz jest czerwony, to gościa nie wyprzedzę, no. O, aha, on skręca i tak, i tak. No, jedź. 100 000. Dobra, ale fajnie się ten samochód nawet prezentuje, tak? Jak jedzie, duży jest jakiś. No nie, no nie, no nie. No nie, no dobra, czekamy na czerwonym, no.
Jest zielone! Jest zielone! O Boże, mnie nie było przez chwilę. Już jest zielone, to ja lecimy. Sorki. Lecimy. A jest karetka? Nie ma karetki. Dobra, nie wiem, jedziemy takim pasem. Dobra, w sumie to dzisiaj był jakiś taki odcinek wstępny. Ja chyba zrobię jedną misję i to była dzisiaj taka jedna misyjka. Pierwszy odcinek, albo nie wiem, ile było misji, chyba dwie, już nie pamiętam. Ale no dobra, sobie lecimy i po prostu. A nie, to była jedna misja, no to... Jedziemy. A, Boże, jest czerwone, Jezu święty. Dobra, się trudno mówi, śpieszę się. Dobra, w sumie wiecie co ja zrobię chyba. Ciętko i widzimy się później. Tylko sobie jeszcze wjadę do garażu, zaraz zrobimy to cięcie. I po tym cięciu wrócimy. Dobra, zamknięte i widzimy się później. Dobra, siema, wracamy już po krótkiej przerwie. Miałem małą przerwę, ale już wracamy. Czekamy na kolejne wyzwanko, siedzimy już sobie w wozie. No. Nawet pokażę wam, jak to z tyłu wygląda wóz. Pa. Ja sobie siedzę tu. Ale mogę też tu. Nie no. A, halo. A jak wsiądę tu, to też siedzę tu, ale jak... O! <laughs> Nie no, znowu ten samochód. Nie, patrzcie, bo jak ja mam... Możemy zrobić tak, że prawdziwi strażacy w aucie jak siedzą i jadą, to na przykład ubierają auto i na miejscu już jak wysiadają, lecą tylko po natarcie. Nie, no bęben też by się przydał wziąć wtedy, ale lecą na przykład tylko po natarcie, biorą to natarcie i idą już pod... i gaszą, no. Coś w tym stylu, tak to wygląda mniej więcej. No to czekamy na coś innego, bo ja tym samochodem on się przewraca bardzo, jak wysiądziesz.
Albo jak bot wysiądzie z niego. Wiecie, jak wysiądzie bot, on się przewróci na bok. Lewy albo prawy. No, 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 no. Dobra, nie wiem, idę tam na górę do chłopaków. Nie wiem, dzisiaj jeszcze jedną misję zrobię. Pierwszą lepszą, która mi teraz wyjdzie jakąś. Nie będę anulował, no chyba że znowu będzie ten kew, to będę po prostu robił cięcia i czekał. Jako jedyny się wyróżniam, bo mam na sobie rękawiczki, chyba dlatego wszyscy idą. What the fuck? Dlaczego tu wszyscy stoją? Halo? Patryk? Patryk? No chłopiec z Garry's Moda wzięty, no nie chcę tym jechać. Dobra, widzimy się, jak przyjdzie jakieś fajne wyzwanie. Dobra, widzowie, jesteśmy. Mały pożar, scena strażacka. No, jedziemy sobie. Jakaś ostatnia akcja. Mój kolega już pewnie się przebrał. Robimy prawdziwego roleplaya. Szafka. Lecimy. Dobra, lecimy. M. 3. No, zjedź, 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 zjedź.
Latarka. I lecimy. Kurde, mało mówiłem, przepraszam bardzo, ale wczułem się w rolę RP. No ale dobra, zgasimy to. Dałeś woda? Dobra, czyli woda jest. Te pudła jakieś tam. Ja się boję, żeby tam się te beczki jakoś nie zapaliły. To platforma. Guys, guys, zgaś mi te pudła. To ktoś musiał specjalnie podpalić. Albo było coś w pudłach, co się mogło podpalić. Jakaś świeża nowa dostawa była. Beast in the rolling. Nie wiem, gdzie. Kaj się jeszcze coś pali. Ognia już nie ma. Czyżby jakieś to pudło? Coś się pali jeszcze? O, ej, nie ma. Ostatnio nie chciałem. Zobaczcie. Dobra.